Cześć kochani. Chciałam się dzisiaj z Wami czymś podzielić. Mam dzisiaj ostatni dzień wyzwania 90 dni. Tutaj jest chyba odbicie lustrzane, ale wierzcie mi na słowo. Tutaj piszę dzień 90, ostatni element układanki sukcesu. Jestem bardzo z siebie dumna, że dotrwałam do końca, że udało mi się dotrzeć do właśnie tego dnia. Tutaj mam wszystkie segregatory i znajdują się ćwiczenia i zadania, które przerabiałam podczas tych 90 dni. O. Jest ich dosyć sporo, ale to są dosyć proste zasady. Nie są wielce skomplikowane, a wierzcie mi, są bezcenne. Zapowiadam już od razu, że to, że dzisiaj jest ostatni dzień, to nie znaczy, że to jest koniec. Już wkrótce zaczynam od nowa wyzwanie. Po co? Po to, żeby sobie wszystko utrwalić, wszystkie zasady, żeby były na stałe w mojej głowie, bo warto, bo warto. Ten czas, który spędziłam na wyzwaniu 90 dni, uważam za czas wspaniały. Dowiedziałam się o sobie, o ludziach, o świecie, rzeczy, o których nie miałam pojęcia. I robiłam rzeczy, do których nie sądziłam, że jestem zdolna. Sami byliście świadkami mojego skoku ze spadochronu, mojej całej przemiany. Niedawno, jak w sobotę pokonałam w 53 minuty ponad 10 kilometrów, gdzie ze mnie wcześniej żaden sportowiec nie był. Dzisiaj zapisałam się na pierwszą lekcję pływania, gdzie się boję panicznie wody. Także no, życie idzie do przodu i dzięki wyzwaniu dowiedziałam się, że właśnie tak trzeba żyć, niczego się nie bać i sięgać po swoje marzenia i realizować cele. Życzę Wam wspaniałego wieczoru. Mój na pewno będzie wspaniały, bo znając Krzysia i Janka na pewno zgotowali coś ciekawego w ten ostatni dzień. Już otwieram, już nie mogę się doczekać. Wspaniałego wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się, pa!